Cześć. O, wieje, to się schowam. Stopery wyciągnę, bo za głośno mówię. I tak, dzisiaj musiałem przyjechać. Dobrze, że jeszcze nie rozmroziła się wjazd. Jest lodowisko. Ale muszę to odmuchnąć. Już jest pozaślepiane, tak co ma być, mniej więcej sporniki pospawane. To jeszcze będzie powiercone i przykręcone. Pokrywkę i te wszystkie rzeczy muszę dmuchnąć, pomalować. No takie, wiecie, ordzewiałe, to takie lipa, nie to pomalujesz, to za tydzień, dwa wszystko bdzierdza. Tu jest taka pacharzyna normalnie. Widać ją. I to będzie wszystko złazić. <clears throat> Nawet jak ja to bym szczotką stalową oleciał. Lód, woda i lodowisko. Można się ślizgać. Widzicie, o, chłodnica jest zamontowana powietrza. Wszystkie rury wykorzystałem, jakie miałem, bo akurat tu wszystko pasuje, tak jakoś wyszło, że widzicie, że jeszcze zbiornika nie ciągnę na razie, bo będę jechał w sumie, jeszcze kable zostały, no wiecie o co chodzi, prądy do zrobienia. Znowu baterię bratu zabrałem z silnika. Musiałem teraz szybko, poleciałem przykręcić, ale tu jest na jedną drugą tą złączka kłowa. Fakt, że jest otwór 12, nie powinno dławić przepływu. Tu jest 3/4 zawory, tu są calowe i tu będzie ten zbiornik stał. No ogólnie powiem wam, testowałem, już próbowałem i jak silnik chodzi, to to powietrze tutaj troszkę mieli. Dół, tak już powiem wam, gorące, tu było 50 stopni chłodnica i tu tak się wychodziło, że było zimne, ale podejrzewam przy cieplejszych dniach i upałach to na pewno nam nie schodzi, bo tu będzie mielić to gorące powietrze, tym bardziej, że to. Tu jeszcze będą delikatne poprawki, bo rotuję tu bałwanek, żeby to tak nie ruszało się. Tam jest śrubka, otwór taki jak tu, gwinty, to wkręcimy i odsuniemy trochę chłodnicę oleju i tu będzie zrobiony tunel, żeby to ten wentylator ładnie wyciągał to powietrze przez tą chłodnicę i w zupełności. Czy ta chłodnica da radę? No wszystko jest na półtorej cala przyłącza. Pogwintowałem. Tu były jazdy z tym gwintowaniem, żeby to pogwintować, bo tu krótkie, krótce. A narzynki wszystko takie wielkie z prowadnicami. Tutaj na dole to nie było problemu, ale do góry. Ale dałem radę jakoś. Także tu jest wszystko, widzicie, poskręcane, półtorej cala, wszystko. Nie ma lipy. Więc będzie dobrze. No widzicie, jeszcze węża brakuje. Ale to, aby wąż kupić taki długi. Wieje pewnie nie, wszystko zagłusza. I zamontujemy. Jeszcze nie odpalany nic, 0 stopni. Będziemy to zaraz palić. No i kable, bo te kable to się skupiłem teraz na tej chłodnicy, bo była akurat u znajomego na złomie. Jeszcze nie powiedział mi nawet ile za nią. <laughs> Żeby się nie zdziwił zaś. Ale tam tabliczka jest. Nie wiem, czy będzie widać.
16 bar, 24 test, prawie 5 litrów pojemności. Takie coś to jest. <clears throat> I ono ma grube tutaj rowki, co przepływa powietrze. Już testowałem na otwartym króćcu, nic nie dławi, więc tu nie ma co się bać. Aby dobyć dobry, mówię, przewiew, żeby przez nią szedł i na pewno nam to schłodzi. Znajomy ma może jest ile? Z 20-40 cm dłuższa, szerokość taka sama, ma przy tej 12,5 metra. Jak tam ten pierwszy filmik, co ich schładza, też na chyba na 1,5 cala. Przyłącza ma tam. I jak to się mówi, kurczę wam powiedzieć, schładza ta łopatkówka, wszystko mu bez problemu ta oryginalna chłodnica. Także dół jest olejowa, a taki pasek jest jak to szeroki. Góra to jest chłodnica powietrza przy tej łopatkowej i mu schładza, więc tutaj podejrzewam takie chłodnica w zupełności świat. Tylko ten tunel, mówię, musi być zrobiony, żeby to było ładnie ciągło to powietrze. Oleję, bo dolewałem trochę. Jest na czerwonym, ale to odpalimy, on zaciągnie, bo z filtra, z chłodnicy zjeżdża olej z powrotem do tego. Tak do tej poziomu, do połowy, to więc jak odpalimy, to się wszystko zaciągnie. Dobra, zobaczymy, jak to rechnie. Jak to było, a prąd? Tak, możemy podpompować, idzie. O coś tam idzie. O, zawarek puszcza, dobra. Grzejemy. Jeszcze trzeba te wtryski sprawdzić, mówię, to też muszę zrobić, bo tak jeszcze do końca, jak jest on właśnie. Niech sobie chwilę chodzi na, jak to się mówi, na dogrzewaniu. O, gdzie? On sam wejdzie na wyższe obroty. Tak jakby, kurczę, nie wiem czym tak jest. O, już fajnie teraz chodzi. On jest zimny, bo o, po odpaleniu momentalnie temperatura śruby. Chwilę niech się rozgrzeje, aż przestanie na biało nam dymić, bo wydech wszystko zimne. Tak. Tam widzicie, stópkę wyprostowałem, bo była zgięta. Tak jakby się przeważyło, to się ma na czym oprzeć. Można tam jakąś gumę przykręcić w połowę bałwanka, żeby tak w razie W mocno nie poniosło. O, i już nie dymi. Niech sobie jeszcze chwilkę popracuję, jedę zobaczyć, czy jest piasek.
O, doł jest zawór odkręcony. Coś tu dmucha. Dobra, tam mamy. Tu też lekko dmucha, tak nie leci, o. Zakręcimy. Maska to ma, aby to odmucham. I co, fajnie się chyba chodzi. Załączamy pracę. Pięknie, dobiła nam. Odkręcimy zawór, momentalnie wejdzie na obroty i będzie pracować. Pięknie, podoba mi się to. Odkroimy tu odkręcę. Podoba. Fajnie, zobaczmy trochę gazu, pomału dopiję. No i fajnie. Dobra. To co, działamy. Dobrze. Działa zaworek. 30 stopni na śrubie. Można działać. Olej jest troszkę jest więcej, jakby mi się przelało. Ale lepiej więcej jak za mało. Dobrze, fajnie to chodzi. I 40. Możemy działać. Coś tu dmucha. Dobra. Nie wiem, czy to pójdzie nagrać. Podejrzewam, telefon się wywróci. To nie będzie, no trudno filmiczek. Ciężko to gdzieś postawić do tej beczce. Tak lipa trochę. Dobra, jedziemy z koksem.
Dysza ucieczka.
No i pięknie wyczyszczone. Raz, dwa. <clears throat> Zajebista ta śruba. A zobaczymy temperaturę. To jest lekko ciepłe. O, tutaj jest 50. Chłodzi, ale mówię, musi być tunel, żeby ten... O, chłodnica oleju jeszcze ma 40. Ale tu góra jest taka zimnawa. Tu jest gorąco. Także... O, teraz widzę, że tutaj chłodnica ma dziurkę. Bo to jest ze złomu chłodnica. Widzicie, może być, o, może zimny, wkrótce zimne. Ale podejrzewam, coś wody w tym będzie. Ale 2 minuty piaskowania. I tak tutaj. Nie, zgaśnie. To nie gaśnie. Zgaśnie tak. Dziękuję. Będziemy prąd zaraz. Stopery. Zejdzie powietrze tam. Puszcza śruba. <clears throat> Zaraz zobaczymy, czy coś wody naleciało. Ale przez 2-3 minuty to raczej wątpliwa sprawa.
Tu nic. Tutaj był odkręcony zawór, więc nie wiem, czy coś będzie przez 2 minuty. Nie ma nic. No, to musiałbym, mówię, z 10-20 minut minimum, żeby coś tam naleciało. Ale tak właśnie się spodziewałem, bo tu była taka plama na tej chłodnicy duża. Po prostu i gdzieś tu, ja mówię, jest wyciek, nie? I dmucha tu se dosyć fajnie. I to ona musi iść po prostu, tu będzie na wieży, jak to się mówi, te lamelki muszą być skasowane i ten kanał tam z boku on gdzieś strzelił, zalutowany. No i tyle. No trudno, no tutaj akurat nie będę robił, tylko tu odkręcę i chłodnica, są trzy śrubki i mam ją w rękach. I chłodnica jest moja. Prawie 60 śruby. No, olej ciepły. Widzicie, pracuje na maksa. Zeszło, teraz z tego on podnosi się pomału, jest na za mało. Także takie dziwne objawy daje ta poziom oleju. 60. Silnik tak samo. Także mówię, tunel zrobiony będzie, to będzie to wszystko fajnie chodzi. No i widzicie, zawsze coś wyjdzie krok do przodu, to jeden krok do tyłu. I to tak zawsze jest z czymś, nie? To trzeba chłodnicę, widzicie sami, dać do lutowania, czy tam zacynują, czy tam nieważne, coś zrobią. Trzeba ją zalepić. Jedyny jestem dobrze, że spojrzałem, bo tu było tak opocone, a ta chłodnica chodziła przy kompresorze jakimś śrubowym czy czymś, bo jakby był olej, to tu by tryskało taką dziurą, to by pod ciśnieniem olej tryskał, a tym bardziej, że to były okrągłe króćce, a do hydrauliki wszystko na gwinty skręcane. Więc z tej śruby po prostu pójdzie. Ktoś komuś założył, bo to też podejrzewam, ktoś gdzieś wywalał, założyli pewnie nową, nikomu się nie chciało lutować i dali po prostu w złom, a tu była jakaś naklejka, co to za firma. A dali to, no ja to tam dam gościowi, to taki jest, co ma wiedzę, robi, naprawia takie rzeczy, więc zrobi. Stówka pewnie weźmie, ale jak będzie zrobione, tak ma być. I tyle. No dzisiaj tyle, ja to maluję dwa razy podkładem i to będzie wrzucone, jeszcze powiercone, przykręcone i mamy już skraplacz, on już może być zamontowany. Chłodnica, widzicie, musi wylecieć do lutowania. Także praca następna. <clears throat> Odwilż idzie, ma padać cały tydzień, dwa, więc dobrze, że to dzisiaj zrobiłem, bo jutro albo pojutrze, może tu już w sumie jutro jest już Sylwester, to wszystkiego najlepszego na nowy rok.
Życzę wam, ale to już się nie wiedzie. Skoda będzie tak długo stała, aż tu odwilż wpije wodę wszystką, bo jak mi ta, ona waży 2 tony 800, jak ona mi tu siądzie, to jest amen. Do samcem jej nie wyciągnę. Pod oś siądzie. <clears throat> Także nie kombinuję nawet z nią. Tym bardziej, że powietrza w jednym kole nie ma. Dobra, to tyle. Na razie, trzymajcie się.